Ten film jest przede wszystkim dla osób, które planują prywatnie sprzedać swoją nieruchomość, dom, działkę czy mieszkanie, ale też dla osób, które zawodowo zajmują się obrotem nieruchomościami i chcą poznać konsekwencje podatkowe częstych sprzedaży nieruchomości. W praktyce jest kilka pułapek, na które warto uważać, żeby skutecznie skorzystać z ulgi mieszkaniowej, tak żeby Urząd Skarbowy nie mógł później jej zakwestionować. Problem dotyczy tego, że to muszą być te same pieniądze, które my wydajemy na nowe mieszkanie, które uzyskaliśmy ze sprzedaży tej nieruchomości, której dotyczy sprawa. Czyli przykładowo nie może być takiej sytuacji, że my ze swoich oszczędności na początku 2025 roku kupujemy mieszkanie, następnie pod koniec 2025 roku zupełnie inne mieszkanie, które już wcześniej mieliśmy, sprzedajemy i teraz twierdzimy, że chcemy rozliczyć ulgę mieszkaniową w taki sposób, że wydaliśmy pieniądze na początku 2025 roku, czyli przed sprzedażą tego mieszkania. W takiej sytuacji nie będziemy mogli skorzystać z ulgi, ponieważ z ulgi możemy skorzystać tylko wydając te same pieniądze, które uzyskaliśmy ze sprzedaży danej nieruchomości.